Telewizja Skawina.
Pozytywnie nastawiona do ludzi i świata, zawsze uśmiechnięta i pełna energii. Czytamy na afiszu zapowiadającym spotkanie z Sylwią Janik, pisarką ze Skawiny.
Miałam marzenie. Odkąd tylko sięgam pamięcią, marzyłam o tym, żeby napisać książkę. W zasadzie od, od najmłodszych lat pisałam jakieś przeróżne prace, opowiadania. No generalnie było tak, że mnie fascynowało to, to pisane właśnie słowo. Książkę pisałam około dziesięciu miesięcy, oczywiście z jakimiś tam przerwami. Przed napisaniem książki ja napisałam taką krótką elegię i balladę właśnie o białej kawie. Ta elegia jest prologiem w książce, natomiast ta ballada jest epilogiem. Można je odnieść do treści całej książki. To znaczy, no właśnie, w życiu bywa tak, że bardzo blisko jest od, od komedii do, do, do jakiegoś dramatu, od smutku do szczęścia.
Ci, którzy uczestniczyli w niedzielnej edycji Salonu Literackiego, nie wyszli zawiedzeni. Autorka powieści Latte dostarczyła wielu pozytywnych emocji i wzruszeń, a skawińskie biblioteki, pedagogiczna i miejska, mogą mówić o kolejnym sukcesie cyklu spotkań pod szyldem Skawińskiego Salonu Literackiego.